Witam w poniedziałek 5 grudnia. Ja nazywam się Paweł Danielewicz i jak zwykle w kilku słowach będę chciał przedstawić Państwu aktualną, coraz ciekawszą sytuację techniczną indeksu wraz z grudniową serią kontraktów. Trzeba przyznać, że rynki zignorowały zupełnie przegrane przez włoski rząd referendum konstytucyjne. Co prawda poranne kwotowania CFD na indeksy plasowały się poniżej kreski, no ale jednak w miarę upływu czasu popyt wykazywał się coraz większą aktywnością. No i mniej więcej w takim momencie właśnie wypadło otwarcie na grudniowej serii kontraktów. O kontraktach za moment. Tradycyjnie zacznijmy od WIG-u 20 w skali dziennej. Widać, że indeks tutaj zmierza konsekwentnie w kierunku historycznie potwierdzonego oporu Fibonacciego 1833,36. Naniosłem również filtr cenowy dla wymienionego węzła, to jest poziom 1847, nieco wyżej plasuje się strefa 1862,64, no i wreszcie bazowa średnioterminowa zapora podażowa 1886,92, skonstruowana na bazie projekcji takiego dość rozległego układu A, B, C i D. No, w pierwszej kolejności na pewno ważny będzie kolejny wynik konfrontacji w przedziale 33-36. Jeśli uda się sforsować tym razem ten właśnie opór, należy oczekiwać wówczas kontynuacji ruchu wzrostowego z możliwością przetestowania przedziału 62-64, a nie można wykluczyć, że udana próba negacji węzła 33-36 otworzyłaby tak naprawdę bykom drogę w kierunku średnioterminowego oporu 1886-92. Negatywny sygnał to zatrzymanie mniej więcej w rejonie zniesienia 113%, czyli poziomu 1847, no i powrót poniżej 33-36, to z kolei sugerowałoby możliwość jakiegoś lokalnego przesilenia wejścia rynku dla odmiany w fazę korekty spadkowej. Jeszcze ciekawiej wygląda to na 60-minutowym wykresie kontraktów. Przede wszystkim dzisiaj doszło do przetestowania znanego nam już dobrze węzła podażowego 1817,21, który to węzeł w tym momencie posiada dodatkowe wzmocnienie w postaci projekcji intradayowej formacji X, A, B, C i D. Ta strefa jest w tej chwili respektowana, popyt ma pewne problemy z jej pokonaniem, no ale z drugiej strony trudno mówić o jakimś silnym wzroście aktywności podaży. Tego póki co nie odnotowujemy, a dopiero pokonanie najbliższej strefy wsparcia 1801-1804 świadczyłoby o możliwości wykrystalizowania się ruchu korekcyjnego. Póki co transakcje są cały czas zawierane w okolicy 1817-21. Jeśli zatem ten obszar zostałby pokonany, to należałoby spojrzeć w kierunku węzła 1845-49.
Tu pewna modyfikacja w stosunku do moich zeszłotygodniowych analiz, gdzie przede wszystkim eksponowałem znaczenie średnioterminowej zapory podażowej 1835,42. To jest według mnie nadal istotny obszar cenowy, ale tu wprowadziłbym filtr w postaci intradayowej strefy 1845,49. Przede wszystkim dlatego, że jest to bardzo charakterystyczna strefa oporu wyznaczona na bazie dużo bardziej rozbudowanego układu X, A, B, C, D. Łatwo sprawdzić, że w tym czteropunktowym korytarzu rzeczywiście plasują się projekcje pokazanej przed chwilą struktury harmonicznej X, A, B, C, D. Dodatkowo przebiega zielona median line, co wzmacnia nam znaczenie oporu Fibonacciego. No i wychodzę z założenia, że dopiero pokonanie tej strefy wygenerowałoby taki sygnał już o znaczeniu średnioterminowym, uwiarygadniający całą reakcję popytu zapoczątkowaną tutaj w przedziale 1710-1713. W pierwszej kolejności należy jednak w dalszym ciągu obserwować wykres kontraktów właśnie przez pryzmat obszaru 1817-21 i najbliższego wsparcia 1801-1804. Zobaczmy indeks DAX. Tutaj udana obrona strefy 10 372, 10 414. Sugerowałem, że jeśli doszłoby do przełamania tej właśnie strefy wsparcia, to indeks prawdopodobnie znalazłby się w okolicy dolnej linii wzrostowego jednak kanału cenowego i wybronionego nie tak dawno węzła 10 190, 10 215. W piątek już jednak popyt zareagował tutaj w okolicy, czy też dokładnie w korytarzu 372-414. No a dzisiejsza spektakularna, nazwijmy to reakcja popytu sprawiła, że znaleźliśmy się w okolicy tej zielonej linii pojedynczego zniesienia 78,6, to jest pułap 10 717. Jego pokonanie to zapowiedź powrotu indeksu do takiej znanej nam zapory podażowej 10 845, 10 865. Jest to nadal aktualny opór techniczny na indeksie DAX, w okolicy którego przebiega z kolei ta niebieska górna linia. Szkoda, że tutaj nie ma takiej książkowej synergii, no bo jednak ta linia oddala się od węzła 845, 865. No niemniej jednak może to stanowić na razie pewną całość jako opór, właśnie bariera podażowa. Na razie natomiast w tej chwili Niewielki intradayowy punkt zwrotny ukształtował się w okolicy linii zielonej i poziomu 10 717. S&P tutaj jedyny negatywny, taki wstępny sygnał zapowiadający możliwość odwrócenia się krótkoterminowego trendu wzrostowego to wspomniane już i analizowane przez nas wielokrotnie naruszenie strefy 2204-2208. Z drugiej strony skala korekty technicznej na razie jest niewielka. Podaż ma jednak problemy z przejęciem inicjatywy, a w moim odczuciu też już ten wątek eksponowałem wielokrotnie, dokładnie dopiero pokonanie obszaru wsparcia 2155-2161 sugerowałoby możliwość rozwinięcia się spadków za oceanem. Natomiast pozytywnie należałoby tutaj zinterpretować ruch powrotny ponad obszar 2204-2208. W takiej sytuacji prawdopodobnie do gry włączyłaby się niedługo kolejna zapora podażowa 2235-2240. Dziękuję bardzo.